Och.
Oh my god, to jest mój brat! Mamy chusteczki, Floria i Floria. To mój brat!
Dobra.
I dziękuję Filipkowi, link w opisie do jego kanału, za pożyczenie domu do nagrywania. Za pożyczenie. Za bycie tu.
No, Sigma. I za y, użyczenie programu do edycji.
Ok, sam sobie mogę nagrywać. Więc otwieramy Mystery Boxa i pierwsze co wyciągamy...
O mój Boże. Na, na, na sam koniec puszczam.
I to! Cokolwiek to jest. Ki?
Dobra, może ja zrobię reveal.
Dobra, na stojąco.
Trzy, dwa, jeden.
A, trading cards! O, i te stickersy.
Mogę jednego?
Nie, bo to
Dobra.
mamy dwa stickersy, bo kupiłem dwie rzeczy. I mamy kart.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
A to nie jest kilka kart.
Trzy, dwa,
Are you serious right now, bro?
jeden.
A, Party Hat Monkey!
Wow! Ile to jest? Yy,
To się tak wyciąga.
yy, I H B. Yy, Monkey Monkey.
Tak to jest.
Yy, jest tutaj taki tekst, który pisze: If monkey is monkey, monkey is also monkey.
A, wiem.
Jeden z dziesięciu tysięcy dwustu trzydziestu czterech. Nie wyciągaj tego.
No, ładnie będzie.
Dobra, par party monkey. Whatever this monkey, wherever, wherever this monkey goes, the party follows. Y, jeden z trzydziestu tysięcy. Wow.
Czyli ta jest rzadka.
No, rzadka jak, rzadka jak twoje gówno.
Monkey, monkey, monkey!
Monkey, monkey.
Więc oprócz... A, dalej, to jest dalej w Mystery Boxie.
No.
Po, po, pokażę, żeby było widać.
O mój Boże.
Co jest w Mystery Boxie? Mamy kolejną tą, tą, kolejny bag.
Kolejny bag z akcesoriami.
Ale boom, to nie jest akcesoria, to jest keychain.
O mój Boże.
Mamy gift!
O!
Gorilla Tag X Make Shit. Powieszę se to.
Powiesisz to. Dobra, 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 dalej.
Powieszę, nie wiem. Tu jest jeszcze banana, banana, banana.
A ty nie masz dwóch bananów?
Patrz na to. Patrzcie na to. Nie. Akcesoria! Banana.
No, dwa banany dostałeś.
A.
Mogę?
Nie.
Mogę?
Wow, party hat.
Wow.
Tak?
No jak widzicie, ten cupcake też może się przyczepić do rączki. To na przykład od... No, ja pierdolę.
Bananek dla jednego osobnika.
Ciężkie to jest jakieś. No, o tak. O, am nam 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 nam, am nam, kurwa, am nam nam.
Dobra. To są te całe akcesoria, ale trzeba je na coś założyć.
Please.
Ale on jest cały taki spłaszczony. Taki...
Tak, coś tu jeszcze jest.
Trzeba... No tak, to, że trzeba go pomasować.
Mamy G.
How to massage. Zobaczymy teraz, czy są takiej samej wielkości w ogóle. Jakoś mi się wydaje, że ten stary jest lepszego quality.
A jak myślisz, który był stworzony dla fanu, a który był dla użytkowników? <coughs> Dobra, teraz ja biorę kamerę
Co to Sigmy?
i pokazujemy kosmetyki.
This is some party hat type shit.
Wow!
Jakiś duży ten cupcake.
Wow, kupa!
On jest wielkości jego głowy.
Ła, ła, kurde!
Wygląda jak gówno.
I wolę, żeby z przodu odstawało niż z tyłu. Uuu, what to bomba!
Ale one się też różnią strasznie materiałem.
No to stary bag.
Oto stary bag, czyli ten defaultowy od Makeshipa.
Jest, o, o.
To jest G T cztery. Bardzo się różnią materiałem. Ten jest bardziej taki jeansowy, a ten jest taki bardziej gładki.
Wolę gładkie. A to jest wszystko, co dostaliśmy. Uuu, uuu, uuu. Znaczy, co ja dostałem? Uuu, i to, to wszystko.
Dziękuję za oglądanie. Bye!